Cześć, witam Was w pierwszym filmiku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam haul smakołykowy dla mojego psa i pokażę Wam smakołyki, które mu kupiłam. Pierwszymi smakołykami są takie kosteczki. One są miętowe na ładny oddech dla psa i to są takie ciasteczka. One tutaj widzę, że wyglądają, jakby były białe. Znaczy takie waniliowe, ale one są miętowe i one są lekko zielone. I one kosztowały mnie 3 zł. U mojego weterynarza właśnie pakując takie paczuszki, bo tam jest też taki sklep obok tego zaraz. Następnym smakołykiem są takie kosteczki mięsne. Te kosteczki mięsne są z łososiem. One są takie fajne i łatwo się łamie, bo nie są jakoś strasznie twarde. Kolejną rzeczą, aha, i one mnie kosztowały 3,50 taka paczuszka, znaczy tam ich było jeszcze trochę więcej, tylko że już trochę zużyłam. Kolejną rzeczą są smakołyki Bubble z Active Pet, które kupiłam w Biedronce za 2,99, ponieważ był ten międzynarodowy, czy tam narodowy Dzień Zwierząt, <laughs> przepraszam Was, Dzień Zwierząt i były właśnie takie smakołyki. One nie są najgorsze, ponieważ mają 98% mięsa, 60% drobiu, wołowiny 28% i skóry wieprzowej 10%. I to są właśnie takie paseczki i jest tutaj 50 gram i to jest 8 paseczków. Dobra. Kolejnymi smakołykami są smakołyki z Royal Canin. To jest w sumie karma uzupełniająca dla szczeniąt i psów dorosłych ras. I one mnie kosztowały 4 zł. U mojego właśnie też tego weterynarza w tym sklepie obok. I to są takie gniazdka. Jak tutaj widzicie, takie gniazdko, to właśnie to są takie chrupeczki. Jeszcze ich nie odpakowałam, ale może zrobię Wam test któregoś z tych smakołyków. Raczej zrobię, ale jeszcze nie wiem. Dobra. Kolejnym smakołykiem są Dental Delicates.
Od Puriny. To są takie patyczki, jak tutaj widzicie, one są dwa, są dotąd, od dołu. Nie są takie za duże, ja będę dawała chyba mojemu psu po połowie, bo mój piesek jest malutki, malutki, malutki. Czyli jest i szczeniakiem, i jest małym psem, a one są chyba dla dorosłych psów. A więc jeszcze trochę poczekam, zanim mu je dam. Szczerze to nie wiem, ile za nie zapłaciłam, ale one są na zdrowe i czyste ząbki. Kolejnym i ostatnim już smakołykiem są Pedigree Smakosz. Są moim pierwszym smakołykiem z Pedigree. I tak naprawdę... Dobra, nie wiem co powiedzieć. Mają 44% mięsa. A więc nie są jakieś tam najgorsze, mają omega-3, witaminy, minerały. I jest bez sztucznych barwników i aromatów, z tego co czytam. I są z wołowiną, jest ich 5 sztuk. Dobra. To był ostatni smakołyk. Aha, i kosztowały mnie 3,20. Nie wiem, czy już mówiłam. No dobra, mniejsza z tym. I dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ takich filmików ukaże się więcej. I dziękuję. Do zobaczenia.